Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great.
Witajcie, dzisiaj mamy przedzakupową kontrolę B M W i osiem. Także zaczynamy. No i tak, zawieszenie sprawdziliśmy, y, układ hamulcowy, układ y, amortyzatorów, wszystko wygląda w porządku. Teraz jedziemy na próbę. Y, puściliśmy też test komputerowy, y, który wykazał jakieś tam mało znaczące błędy, więc je skasowaliśmy. Zrobimy jazdę testową i zobaczymy, y, czy po jeździe testowej cokolwiek y, wyjdzie w komputerze.
September we met. I could tell by your smile you hadn't been with a good girl like
No i dobra, jedziemy na próbę, zobaczymy, jak to cacko jeździ.
Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have
No i dobrze, test drogowy zakończony. Nie mam żadnych zastrzeżeń, skrzynia biegów pracuje bardzo dobrze, auto super przyspiesza. Nie można tu oczekiwać oczywiście od tego auta, że to jest jakiś demon prędkości, bo nim nie jest. To jest hybryda, także ma spełniać rolę auta yy, ekologicznego. Jedziemy teraz do warsztatu, yy, sprawdzimy, czy cokolwiek, jakieś błędy wyszły, jak to wszystko yy, wygląda w komputerze. Oczywiście czytamy jeszcze samochód z kluczyka, żeby zobaczyć, jaka jest jego historia napraw. Dobra, kluczyk odczytany. Także sprawdzamy, co tutaj było. Ostatni przegląd. Ostatni przegląd był przy przebiegu siedemdziesiąt trzy tysiące. Czyli jakieś trzy tysiące temu był przegląd y, robiony ostatni. I to jest dwudziesty pierwszy zero drugi dwa tysiące dwudziesty. Czyli auto jest świeżo po przeglądzie. Ja uwag jakichś większych nie mam. Zapis w historii, że przód był naprawiany. No bo oczywiście auto jest ze Stanów Zjednoczonych, więc <laughs> innej możliwości nie ma. Nie spotkałem jeszcze auta z U S A, żeby nie było uszkodzone. Nie zauważyłem tam pod spodem, żeby to były jakieś bardzo duże uszkodzenia. Auto prowadzi się prosto, bardzo dobrze zachowuje się w zakrętach, więc myślę, że to nie była jakaś gruba naprawa. No dobrze, zrobię wydruk, przygotuję dla klienta i, i idziemy sprawdzić jeszcze te błędy, czy jakieś wyszły po jeździe testowej. No i tak, przedzakupowa kontrola auta zakończona. Jedyną uwagę, którą mam, to to, że klient nie ładuje samochodu ani ze stacji ładowania, ani z metodą domową. I jedynie tylko taki problem zgłasza samochód. Auto jest godne polecenia. Zachęcam wszystkich do skorzystania z przedzakupowego sprawdzenia samochodu. Dzięki temu unikniecie problemów w użytkowaniu nowego sprzętu. Polecam serdecznie.
No jak na razie nie mam żadnych zastrzeżeń do y, testu drogowego. Kurwa, włos był. Dawaj jeszcze raz.
Nie wiem o co.